Siema, witajcie na kanale HaveFun. Witajcie w kolejnym odcinku. Na wstępie, tak jak zawsze, chcę Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, które zostawiacie pod filmami. To właśnie dzięki Wam ten kanał się rozwija i jeżeli klikacie, udostępniacie, subskrybujecie, to ten film i wszystkie inne lecą do większej ilości osób, więc naprawdę bardzo Wam za to wszystkim dziękuję. Dzisiaj odcinek z takiej kategorii, która pojawia się dosyć rzadko na moim kanale, czyli jakiś sprzęt, który będę Wam pokazywał, demonstrował, recenzował i polecał albo nie polecał, bo tych filmów z tego typu nie ma aż tak wiele na moim kanale, ale właśnie w tym roku chcę to zmienić, żeby było ich trochę więcej. Na pierwszy ogień w tym roku idzie mikrofon fifine AM8, który prezentuje się w ten sposób. Oczywiście zrobimy zaraz szybki unboxing, pokażę Wam, co jest w środku, no i to, co najważniejsze, przetestujemy jego dźwięk, jego charakterystykę, jak on działa. A dlaczego postanowiłem nabyć taki sprzęt? Ponieważ planuję wrócić do Was z streamami, z live'ami. Chcę to zrobić, bo brakuje mi troszeczkę tych live'ów, streamów, kontaktu z Wami, a no, od czasu powrotu mojego na YouTube tego nie było, więc dlatego ten mikrofon będzie mi potrzebny. Mam mikrofon oczywiście, który używałem do tej pory innej firmy, w sumie dwa razy droższy od tego, ale on nie spełnia do końca moich oczekiwań. A ten mikrofon w tej cenie, która jest, bo można go zdobyć za około 200 zł. Na przykład na portalu AliExpress w tym momencie jest otwarta oferta 207 zł, więc w tej cenie mikrofon wydaje się być naprawdę bardzo fajny. A jaka jest jego charakterystyka? Ano jest to mikrofon dynamiczny, co za tym idzie, on nie będzie zbierał nam takiej dużej ilości dźwięków z otoczenia, co do streamowania jest według mnie naprawdę bardzo dobrą cechą. Do tego jest kardionalny, czyli będzie zbierał dźwięk z jednej strony. Nie będzie zbierał dźwięku z dookoła czy z innych stron. W tym, co miałem, można było sobie zmieniać na dookólny, stereo i tak dalej. No ale tam dźwięk był, powiedzmy, taki sobie, a w tym dźwięk jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Co więcej, mamy oczywiście pokrętło do regulacji głośności tego mikrofonu. Możemy podłączyć słuchawki, czyli możemy mieć odsłuch i też jest regulacja. I z tyłu jest dotykowy przycisk wyciszania, a do tego potężny pop filtr, który Jakby wszystkie te nasze szumy, które wydajemy z naszej paszczy, no to są tutaj bardzo fajnie tłumione i dźwięk wychodzi naprawdę bardzo fajnie, czysto. Przejdziemy teraz do unboxingu i omówię Wam jeszcze połączenie tego sprzętu, jak można to zrobić i poszczególne właśnie elementy, które znajdują się na tym mikrofonie, to teraz sobie to omówimy. To teraz mamy pudełeczko, tak się prezentuje. Bardzo fajne, fajnie wszystko czytelnie opisane, dobrze spakowany sprzęt, no nic tutaj więcej nie potrzeba. Otwieram, a po otwarciu ukazuje się krótka instrukcja obsługi w języku angielskim, więc wszystko powinno być dosyć zrozumiałe. Jak nie, są na ten moment tłumacz i można sobie to wszystko fajnie przetłumaczyć, więc instrukcja fajnie, że jest, zawsze coś tam można sobie doczytać, choć są tacy, co instrukcji nie czytają. Jest podstawka, bo z założenia jest to mikrofon stojący, ale do tego też przejdziemy. Dosyć ciężka, więc nie powinno być problemu, jeśli chodzi o jakieś przewracanie się tego mikrofonu. No i jest też sam sprzęcior. Mikrofon fifine AM8. No i tak jak Wam mówiłem, tutaj są pokrętła do zgłaszania i ściszania samego mikrofonu. Tutaj mamy do słuchawek i jest oczywiście podłączenie jack na słuchawki, a sam mikrofon można podłączyć na dwa sposoby. Przewodem USB typu C i drugim XLR. I no to są dwa rozwiązania, oczywiście bezpośrednio do komputera podłączamy za pomocą tego przewodu USB typ C i z drugiej strony jest standardowe USB. Kabelek jest załączony w zestawie. A żeby podłączyć sprzęt za pomocą tego drugiego przewodu XLR, no to potrzebny jest jakiś mikser audio, coś w tym stylu, do czego ten mikrofon można podłączyć, żeby to działało z komputerem. Przetestujemy obie te opcje podłączenia. No tutaj plastik trochę się palcuje, bo jest taki lekko błyszczący, ale sam mikrofon jest wykonany naprawdę bardzo porządnie. Tu jest jeszcze na dole podświetlenie. Tutaj mamy przycisk zmieniający opcję tego podświetlenia. No i tutaj jest wyciszenie tego sprzętu, co też się tutaj będzie podświetlało, czy mikrofon działa, czy nie działa. No i sam montaż to tutaj mamy do zamontowania tą nóżkę. Mikrofon będzie sobie za chwilkę stał. No można też podłączyć, przykręcić do po prostu takiego wysięgnika, co też zrobię, przetestuję. Tak prezentuje się już mikrofon po przykręceniu tej nóżki. Jest naprawdę taki elegancki, bardzo zgrabny.
No, design mi się podoba, prostota z delikatnym podświetleniem, czyli jest ten element gamingowy, najważniejszy, czyli podświetlenie. A tak pół żartem, pół serio, no to właśnie ten mikrofon jest dedykowany dla graczy, do streamowania, do nagrywania, bo dzięki tej swojej charakterystyce do tego się po prostu bardzo dobrze nadaje. No to co? Testujemy dźwięk, to co jest chyba najważniejsze w mikrofonie. Cenę znamy, wygląd znamy, to co w pudełku znamy, to przechodzimy do testu dźwięku. Mikrofon podłączyłem, zobaczcie tutaj za pomocą tego dotykowego przycisku można zmieniać sobie podświetlenie tego sprzętu. Myślę, że mikrofon prezentuje się na biurku bardzo ładnie i dużo osób będzie z niego zadowolonych. W tym momencie słyszycie dźwięk z tego mikrofonu, więc możecie sami w tym momencie ocenić dźwięk z niego. Można sobie oczywiście też ten mikrofon, jak dacie na wysięgniku, co za chwilkę też zrobię, trzymać blisko, po prostu blisko buzi i nadal ten dźwięk brzmi bardzo dobrze. No tutaj chyba dużo nie trzeba komentować, bo wszystko słyszycie. Wyłapuje mój głos, nic dookoła, dźwięk jest czysty, ma potężny ten pop filtr, który wyłapuje właśnie wszystkie takie niedoskonałości, które są często słyszane w mikrofonach. Można sobie regulować głośność. Teraz ściszyłem, podgłaszam go góra, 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 góra i maksymalna głośność w tym momencie tego mikrofonu. I co więcej, jest podłączony teraz poprzez przewód USB typ C z jednej strony i z drugiej USB typ A do PC-ta. I w tym momencie mam podłączony mikrofon za pomocą przewodu XLR i jak widzicie, już zamontowałem sobie taki wysięgnik do tego mikrofonu. Wysięgnik najprostszy, jaki może być. Dostępny za kilkanaście złotych tak naprawdę gdzieś na portalach aukcyjnych. Są też fajne wysięgniki również od fifine, takie dosyć profesjonalne, bym powiedział. No to jest taki najprostszy, ale w zupełności wystarczający do streamowania, do nagrywania filmów. No jak słyszycie, dźwięk jest naprawdę bardzo przyjemny, czysty, wyraźny i nie ma takiego trzeszczenia, które występowało w poprzednim moim mikrofonie, który był dwa razy droższy od tego w momencie zakupu. Więc mikrofon fifine AM8 wydaje mi się naprawdę bardzo fajną propozycją do tego typu nagrań dla początkujących youtuberów, streamerów. Jest to naprawdę fajna opcja. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Będzie link w opisie czy w komentarzach poniżej. Możecie sobie zobaczyć ten mikrofon i naprawdę bez obaw można sobie go kupić. Ważna informacja, jeżeli chcielibyście podłączać przez ten przewód XLR, no to jego w zestawie nie ma, jak widzieliście, jest USB typ C i zwykłe do komputera.
Ale tam dźwięk również jest bardzo dobry, więc no nie ma tak naprawdę takiej potrzeby. Ale opcja jest można tak albo tak. Tu jeszcze korzystając z okazji tego ujęcia, zobaczcie, bardzo dobrze widać teraz ten przycisk, jeśli chodzi o wyciszenie mikrofonu, co też jest przydatne czasami, jak gracie po prostu. No podczas streamowania może nie, wystarczy po prostu go dotknąć i zmienia kolor na czerwony, czyli w tym momencie po prostu nie ma dźwięku, tak? I jest dźwięk. No ja w tym momencie nagrywam z tego krawatowego mikrofonu, swoją drogą również firmy fifine. Był też w mega fajnej cenie i sprawdza się, naprawdę jestem mega zadowolony. Nie nagrywałem w sumie nigdy filmu o tym mikrofonie, ale też jest kozak. I teraz nagrywam dla Was tak, jakbym coś streamował, powiedzmy, czyli wszystko idzie na żywo. Zresztą wcześniejsza próba, którą Wam nagrywałem, również była na żywo, bez żadnej obróbki tego dźwięku. No teraz jest to nagrywane przez program OBS, całość razem z dźwiękiem. I tutaj możecie kupić właśnie na AliExpress. Tak jak Wam mówiłem, za lekko ponad 200 zł jest w tym momencie oferta dostępna. Jest również, jeżeli byście nie chcieli kupować na AliExpress, opcja kupienia z polskiej dystrybucji też jest w polskich elektromarketach. Troszkę wyższa cena, ale jest dostępna. Wszystko też macie bardzo fajnie tutaj opisane, całą specyfikację tego urządzenia, jaki ma zakres przenoszenia pasm, maksymalna głośność, czułość, wszystko tu jest wypisane. Też jest właśnie przeznaczenie mikrofonu, to co Wam mówiłem, czyli jest przeznaczony dla graczy, streamerów, wokalistów również, tak, wokalistów też można sobie pośpiewać, jak lubicie, na takim sprzęcie. I jeśli chodzi o samą markę fifine, myślę, że jest już dobrze znana w Polsce. Ja jakiś czas temu też nagrywałem film właśnie ze słuchawek tej firmy. Było to no na pewno rok, półtora, może 2 lata temu nawet, nie pamiętam już. Od tamtego czasu jakość się nie pogorszyła, również są teraz sprzęty dobrej jakości z tego co widzę. No i co? Tak jak słyszycie, mikrofon działa, można fajnie nagrywać, można się bawić i nic tylko zamawiać. I teraz taki test w grze, tak jakbym streamował, czyli w zasadzie po to kupiłem ten mikrofon, po to go mam, żeby jakość tych streamowanych materiałów była po prostu lepsza, żeby dźwięk był bardziej donośny, żeby był czysty i myślę, że ten mikrofon spełnia swoje zadanie.
No tak jak możecie to usłyszeć, jest naprawdę dobrze. Mikrofon mam dosyć blisko twarzy, tak jak widzicie tutaj mnie w rogu i jestem widoczny razem z tym mikrofonem. Można sobie to oczywiście regulować na jak kto ma jakie potrzeby, potestować sobie, zobaczyć, jak dla kogo byłoby najlepiej. Ale naprawdę mikrofon zdaje egzamin, potestowałem sobie, nic tylko czekać na jakieś streamy z tym właśnie mikrofonem. Tak jak słyszeliście test, myślę, że jest naprawdę zadowalający, jeśli chodzi o mikrofon tej klasy, nie za miliony monet oczywiście, bo są to fajne rozwiązania, dosyć budżetowe, które, no, które mogą pozwolić sobie dużej ilości osób. Więc no, teraz jest zamontowany właśnie na tym wysięgniku, o którym mówiłem. Najzwyklejszy, najprostszy wysięgnik, bo ten mikrofon lubi być na wysokości ust, tak jak te wszystkie mikrofony dynamiczne, kardionalne, które też właśnie zbierają ten dźwięk z tej jednej strony. Więc można sobie zainwestować, ale na nóżce również wystarcza i też jest super opcja. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym mikrofonie, czy używaliście, czy nie, bo dosyć popularny ten mikrofon jest w tym momencie. Jak wejdziecie na gdzieś tam właśnie te portale aukcyjne chińskie i interesujecie się jakimiś mikrofonami, to ten jest dosyć często gdzieś tam wyskakuje, jest polecany i już wiem dlaczego. Korzystałem z niego jakiś czas, testowałem i naprawdę jestem zadowolony. Nie ma w nim takich przesterów, takich trzeszczeń. No wiadomo, jak może usłyszeliście gdzieś tam w tych moich pierwszych nagraniach jakieś takie lekkie pykanie i tak dalej, no to niestety dotykałem ręką przewodu, przez co no to też no nie można ruszać przewodów podczas nagrywania przy mikrofonie. No ale takie mam podłączenie prowizoryczne w tym momencie do nagrań. Muszę sobie poprowadzić te przewody, żeby były bardzo tak schludnie, ładnie i przede wszystkim, żeby nie przeszkadzały te przewody. Podsumowując, jeśli chodzi o same plusy tego mikrofonu, no to cena, to, że jeśli chcecie streamować, nagrywać filmy, to ma bardzo dobrą charakterystykę ten mikrofon. Kardionalny, jest dynamiczny, ma bardzo fajny, duży pop filtr, który hamuje właśnie te wszystkie niechciane dźwięki, o czym już wspomniałem. Bardzo fajny, duży przycisk do wyciszania, jak i również podświetlanie łatwo sobie można zmienić za pomocą dotykowego przycisku, możliwość odsłuchu i regulacji poziomu dźwięku, więc nic więcej według mnie tutaj nie potrzeba. Zdecydowanie mi się podoba, nie żałuję tego zakupu, tego, że mam ten sprzęt.
Myślę, że mogę Wam z czystym sumieniem go polecić, bez nawet zbędnych ustawień. Ja tu nic nie robiłem. Ja podłączyłem ten mikrofon do kompa, odpaliłem OBS-a, nagrałem. Ten dźwięk wcześniej nie był nagrywany specjalnie, nie przez jakieś programy specjalne, które tam można sobie jeszcze fajnie ten dźwięk podkręcić i tak dalej. To było nagrywane przez zwykły, to się nazywa, zaraz Wam powiem dokładnie, rejestrator dźwięku Windows 11 w tym wypadku. Więc no, żadnych podkręceń tutaj z mojej strony nie było. Tyle ode mnie w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście materiały tego typu z testami różnych sprzętów. No ja chcę wrócić właśnie do tego streamowania i troszeczkę tutaj kompletuję sobie te różne potrzebne urządzenia, żeby to fajnie działało. No i właśnie takim pierwszym wyborem był ten mikrofon. Tyle ode mnie, dzięki, że byliście, że oglądaliście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!